Umowy na budowę nowego dworca Olsztyn Główny. Dzisiaj z nami są pani Olga Semeniuk, wiceminister rozwoju i technologii, pan Artur Chojecki, wojewoda warmińsko-mazurski, pan Jerzy Schmidt, były podsekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Budownictwa, pan Ireneusz Maślany, członek zarządu PKP SA, pan Wojciech Zabłocki, pełnomocnik zarządu PKP SA do spraw inwestycji, pani dyrektor Agnieszka Siłacz, dyrektor PKP SA Oddziału Gospodarowania Nieruchomościami w Gdańsku, a także pan Grzegorz Grabowski, przedstawiciel wykonawcy, prezes zarządu firmy Torpol SA. Szanowni Państwo, jako pierwszą osobę poprosiłbym o zabranie głosu pana Ireneusza Maślanego, członka zarządu PKP SA.
Dzień dobry Państwu. Pani minister, panie wojewodo, szanowni Państwo. PKP SA prowadzi największy program inwestycyjny w swojej historii. Jest to program inwestycji dworcowych. Rozpoczął się w roku 2016, zakończy się w roku 2023. Zmodernizujemy albo zbudujemy również od podstaw około 190 dworców. Program ten kosztuje ponad 2 miliardy złotych. Program ten możliwy jest dzięki środkom budżetu państwa, środkom, które dostaliśmy od rządu Prawa i Sprawiedliwości. Serdecznie dziękuję za umożliwienie zmodernizowania tych dworców na ręce pani minister. Serdecznie dziękuję. Ostatnio otrzymaliśmy dodatkowe środki budżetowe w kwocie 600 milionów. Powoduje to, że program ten jest niezagrożony i możemy go realizować. Nie jest to koniec, bo w kolejnej perspektywie od roku 23 wchodzimy w kolejną perspektywę programu inwestycji dworcowych, czyli będziemy modernizować, budować kolejne dworce. Będzie to około 150. Po tym okresie praktycznie wszystkie dworce, którymi zarządza PKP, które są czynne, będą zmodernizowane. W tym momencie znaleźliśmy się na modernizowanym dworcu w Olsztynie. Będzie to rozebranie starego dworca, tego, który się w tym miejscu znajduje. Ten dworzec nie jest tak całkiem stary, bo powstał w 50 lat temu, można powiedzieć w 70 roku, czyli nie tak dawno. Natomiast widzimy wszyscy, że wymaga on całkowicie innego podejścia. W tym miejscu powstanie nowy dworzec PKP. Szczegóły konstrukcyjne, w jaki sposób to wygląda, mamy tu przedstawione w tych dokumentach. Natomiast powiem ogólnie powierzchnia użytkowa tego dworca to jest ponad 4000 metrów, powierzchnia całkowita 5,5 tysiąca. Będą trzy kondygnacje, czyli kondygnacja -1 podziemna, parter, tak jak się znajdujemy, i kondygnacja pierwszego piętra. Będą tu wszystkie elementy, które są potrzebne pasażerom, mieszkańcom. Będą tu również lokale użytkowe, które będą zaspokajać potrzeby. Będzie tutaj nowoczesność, czyli wszystkie elementy wygody, które są w tej chwili możliwe do zainstalowania w tym budynku się znajdą, czyli będą wygody dla osób niepełnosprawnych, dla osób niedowidzących, dla matek z dziećmi i tak dalej. Wszystko to będzie tutaj zapewnione. Wprowadzamy również elementy tej zielonej energii. Na dachu tego budynku znajdzie się ponad 1300 segmentów paneli fotowoltaicznych. Proszę Państwa, to jest największa ilość, jaka w Polsce zafunkcjonuje na dworcu. Kolejny dworzec, gdzie są takie panele, powiem nie w podobnej, w mniejszej ilości, to jest Białystok, gdzie jest 1/4. Też ten Białystok całkiem niedawno oddaliśmy. Ta energia w znacznej części zaspokoi potrzeby tego dworca w części pasażerskiej, w części dla obsługi pasażerów. Rozpoczynamy <clears throat> budowę, umowę podpisujemy dzisiaj, wprowadzenie na budowę nastąpi w ciągu kilku dni. Wykonawca w ciągu 45 dni od wprowadzenia na budowę zamknie tą część dworcową, bo ona będzie podlegała rozbiórce, otworzy tutaj dworzec tymczasowy, który obok jest i on zafunkcjonuje i na czas budowy, który zgodnie z harmonogramem będzie trwał około 1,5 roku, czyli powinien się skończyć około lipca przyszłego roku, będzie funkcjonował i tutaj powinniśmy ten dworzec w przyszłym roku już mieć oddany i mam nadzieję, że będzie bardzo dobrze służył mieszkańcom i będzie znakomitą wizytówką miasta Olsztyn. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, panie prezesie, za przemówienie. Teraz proszę o zabranie głosu panią Olgę Semeniuk, wiceminister rozwoju i technologii.
Szanowny Panie Prezesie, Szanowny Panie Wojewodo, Szanowni Państwo. Wczoraj podczas debaty sejmowej w Parlamencie Polskim miałam okazję rozmawiać o godności, godności gospodarczej Polaków. Niewątpliwie jednym z elementów tej godności jest kolej, drogi, połączenia autobusowe. To są rzeczy, które jeszcze przed 2015 rokiem absolutnie nie cieszyły się żadną popularnością wśród władz i rządu. Dzisiaj odbudowujemy potencjał, dzisiaj przywracamy godność społeczną, dzisiaj pokazujemy, że potrafimy modernizować. Chciałabym tutaj serdecznie podziękować prezesowi Jurkowi Schmidtowi za zaangażowanie właśnie w sprawy lokalne, społeczne. To inwestycja na kwotę ponad 70 milionów już dzisiaj z możliwością rozszerzania potencjału, po to, aby stwarzać dla społeczeństwa komfort, wygodę, ale również tworzyć nowe inwestycje z udziałem sektora małych i średnich firm. Wczoraj w Parlamencie Polskim toczyła się debata na temat tego, że polskie małe i średnie firmy umierają. Jest to absolutnie nieprawda. Te firmy pracują głośno, pracują i budują kapitał polski, ale również mocny potencjał eksportowy poza granicami kraju. Chciałabym, aby tego typu inwestycje mogły w kolejnych latach jeszcze z większą intensywnością poszerzać się i rozszerzać swoje możliwości po to, aby służyły społeczeństwu. Szanowni Państwo, korzystając też z okazji, chciałabym poruszyć temat programu inwestycji strategicznych, ponieważ jesteśmy w trzecim roku bardzo ciężkiej walki z pandemią. To są skutki gospodarcze, inflacyjne, również te związane z cenami różnego rodzaju produktów i usług dotyczących łańcuchów dostaw. Tutaj mówimy konkretnie o sektorze budownictwa. Chciałabym zapewnić, że rząd polski robi wszystko, aby te skutki miały jak najmniejszy wymiar dla polskich rodzin, bo to właśnie dla polskich rodzin, tych, które są najbardziej obarczone tymi skutkami, tworzymy rozwiązania i stwarzamy takie kryteria, które pozwolą zaspokoić ich potrzeby w tych trudnych najbliższych latach. Ale program inwestycji strategicznych to ten, którego zadaniem jest wyrównywanie dysproporcji pomiędzy regionami. Nie dzielenie Polski na Polskę A i B, tylko stwarzanie równych szans dla wszystkich regionów. To programy inwestycyjne związane z kanalizacją, z drogami, to są twarde projekty infrastrukturalne. Nabór drugiego etapu programu inwestycji strategicznych trwa do 15 lutego. Zachęcam wszystkich samorządowców, wszystkich przedstawicieli firm z małego i średniego szczebla, szczególnie o zaangażowanie w ten proces. Dziękuję.
Dziękujemy pani minister. Proszę o zabranie głosu pana wojewody warmińsko-mazurskiego, pana Artura Chojeckiego.
Bardzo dziękuję. Szanowna Pani Minister, Panie Ministrze, Panie Prezesie, Szanowni Państwo. Dzisiaj ważny dzień dla mieszkańców naszego regionu, dla mieszkańców województwa warmińsko-mazurskiego, dla Mieszkańców Olsztyna. Po wielu latach przygotowań, po wielu latach także trudnych zmagań rozpoczynamy budowę tej ważnej inwestycji, dworca kolejowego. Dworzec, podobnie jak już od starożytności, porty morskie, później także miejsca, właśnie dworce, lotniska, stanowią okno na świat dla mieszkańców danego regionu, ale są także, czy mogą być wizytówką. Ja miałem taką okazję tutaj niedaleko codziennie przyglądać się dworcowi olsztyńskiemu i muszę Państwu powiedzieć, że już zwłaszcza od wielu lat to nie była wizytówka naszego regionu i stąd moja ogromna radość, że dzisiaj jesteśmy w tym momencie, że dzięki rządowi Prawa i Sprawiedliwości, pozwólcie, że będę się wypowiadał bardziej jako mieszkaniec Olsztyna, mieszkaniec regionu niż jako wojewoda, ale chciałem podziękować na ręce pani minister, rządowi pana premiera Mateusza Morawieckiego, rządowi Prawa i Sprawiedliwości za to, że możemy dzisiaj w tym dniu uczestniczyć, że możemy rozpocząć tę ważną inwestycję. Nie mogę nie wspomnieć także w tych podziękowaniach o panu ministrowi, o panu ministrze Jerzym Szmicie, który jeszcze jako wiceminister zabiegał mocno o to, abyśmy mogli uczestniczyć w tym wydarzeniu, ale także prosił mnie o to przez telefon pan minister Andrzej Bittel, który dzisiaj zajmuje się sprawami kolejnictwa, który nie mógł uczestniczyć, a choć bardzo, bardzo chciał, nie tak dawno uczestniczył w rozpoczęciu inwestycji tej szerszej, związanej z przebudową stacji kolejowej. Dzisiaj niestety nie mógł, ale prosił, żeby wyrazić także te podziękowania i radość, że możemy rozpocząć tę inwestycję. Odtąd, od zakończenia tej inwestycji wierzę w to głęboko, jestem o tym nawet przekonany, że Dworzec Olsztyński stanie się wizytówką naszego regionu, że będzie przyciągał, że będzie miejscem, do którego chętnie będą przybywali goście, z którego chętnie także będą podróżowali mieszkańcy naszego regionu. Bardzo zatem dziękuję tym razem na ręce pana prezesa za to, że inwestują w Olsztyn, że inwestują w kolej, że inwestują w tą infrastrukturę, która każdego dnia potrzebna jest mieszkańcom, pasażerom, turystom, gościom, wszystkim, którzy z polskich kolei rozwijających się tak prężnie chcą korzystać. Bardzo jeszcze raz Państwu serdecznie dziękuję.
Dziękujemy, panie wojewodo.
Teraz proszę o zabranie głosu pana Jerzego Szmita, byłego podsekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Budownictwa.
Szanowna Pani Minister, Panie Wojewodo, Panowie Prezesi, Szanowni Państwo. No, przyznam się, że trochę wzruszenie mi gardło ściska, bo chyba dobrze ponad 10 lat trwają starania o modernizację dworca Olsztyn Główny. I dzisiaj to się dokonuje, dzisiaj będzie podpisana umowa. Ci wszyscy, którzy, szczególnie mieszkańcy Olsztyna, którzy wiemy, jak trudne to były działania i ile wymagały poświęcenia, determinacji i czasami można powiedzieć wręcz uporu, żeby do tej chwili doprowadzić. I dlatego naprawdę dzisiaj podziękowania, które kierujemy do tych osób, którym zawdzięczamy ten dzisiejszy dzień, to nie są tylko zwykłe kurtuazyjne grzeczności. Dlatego chciałbym bardzo gorąco podziękować na ręce pani minister Olgi Semeniuk rządowi Rzeczpospolitej Polskiej za to, że przez kilka lat od początku, szczególnie rządów Prawa i Sprawiedliwości, temat dworca głównego w Olsztynie stale był na agendzie i stale były podejmowane działania, aby doprowadzić do jego modernizacji. Drugim adresatem moich podziękowań jest PKP SA, czyli ta spółka, która odpowiada za infrastrukturę dworców kolejowych w Polsce. Wiem, jak wiele narad, jak wiele spotkań, jak wiele uzgodnień, wysiłków, a czasami nawet trudnych decyzji musiały być podejmowanych, żeby doprowadzić do dnia dzisiejszego, do możliwości podpisania umowy. Trzecim, do którym kieruję swoje podziękowania, to jest pan wojewoda Artur Chojecki i wszyscy jego współpracownicy. I powiem bardzo, bardzo krótko, bo to przekonanie, że Olsztyn zasługuje na piękny, nowoczesny dworzec, mimo tych wszystkich nacisków, prób hamowania, prób przeszkadzania, torpedowania tej inwestycji, wiele z tych problemów spadało właśnie na pana wojewodę i na jego współpracowników. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję za determinację i dobrą wolę. Ale chciałbym też wspomnieć o jednej osobie, której dzisiaj tutaj nie ma. Wielka szkoda. Myślę o panu wojewódzkim konserwatorze zabytków.
To dzięki jemu, dzięki jego wspaniałemu rozumieniu, co ma służyć obywatelowi, co ma służyć mieszkańcowi, a co ma być utrwalone dla następnych pokoleń, dla historii, również dzisiaj możemy się tutaj spotkać. Bo oczywiście można było zgodnie z wieloma podszeptami powiedzieć, ten dworzec ma być w takim kształcie, jaki jest. Może trzeba go tylko odremontować. Ale pomijam już sprawy związane z kosztami, bo koszty pewnie byłyby znacznie większe. Ale naprawdę dzisiaj żyjemy w innych czasach, są inne wymagania i potrzebujemy zupełnie innych funkcji, które trzeba na tym dworcu realizować. Szanowni Państwo, ale chciałbym też powiedzieć o dwóch sprawach, które dla nas są niezmiernie istotne. Mianowicie to, że niech ten dworzec będzie takim kolejnym elementem budowania w Olsztynie i w okolicach Olsztyna kolei metropolitalnej, kolei aglomeracyjnej. Ta niezmiernie istotna pomysł, ta idea, aby Olsztyn był połączony z najbliższymi miejscowościami, ale też wewnątrz samego Olsztyna koleją, dzisiaj się ziszcza. Polskie linie kolejowe wybudowały szereg nowych przystanków. Powstaje nowy dworzec Olsztyn Główny. To jest naprawdę to ogromne wyzwanie, które staje przed władzami miasta i władzami województwa. I wreszcie, szanowni Państwo, na zakończenie jeszcze jedna sprawa, o której też nie sposób dzisiaj nie powiedzieć. Linia kolejowa numer 223, czyli ta, która łączy Czerwonkę przez Biskupiec, Mrągowo, Mikołajki, Orzysz. Można tą linię zrekonstruować, można ją odnowić, można ją zmodernizować. To byłaby też jedna z linii, która by korzystała z tego dworca, z jego potencjału. Ale niestety tu jest też potrzebna decyzja władz województwa, marszałka zarządu województwa o wniesieniu wkładu własnego do tej inwestycji. I oto tutaj w tym momencie apeluję, proszę i zwracam się i myślę, że w imieniu wszystkich mieszkańców naszego województwa. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję i cieszę się, że doczekaliśmy tej chwili. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy panie podsekretarzu za zabranie głosu i teraz nadchodzi właśnie ta chwila, ta właściwa chwila, czyli podpisanie umowy na budowę nowego dworca Olsztyn Główny. Zapraszam pana prezesa PKP SA oraz pana prezesa Torpolu do stołu. Proszę o podejście, zajęcie miejsc. Szanowni Państwo, to jest właśnie chwila, w której nastąpi podpisanie umowy na budowę nowego dworca Olsztyn Główny. Inwestycja ma wartość 71, prawie 71 milionów złotych brutto. Jest to jedna z największych inwestycji dworcowych realizowanych w ramach programu inwestycji dworcowych na lata 2016-2023 i jedna z sześciu realizowanych w województwie warmińsko-mazurskim.
Jak Państwo widzicie, umowa została podpisana. Rozumiem, że teraz nastąpi przekazanie umów do zdjęcia. Jeszcze sekundkę, proszę poczekać. I właśnie to jest ten moment. Umowa na budowę nowego dworca Olsztyn Główny została podpisana. I teraz zostaje już tylko kwestia budowy nowego dworca. Szanowni Państwo, na tym kończymy konferencję prasową na dworcu Olsztyn Główny.